Witam, cześć i czołem, Daszbur. Maszerujemy sobie dalej przez lasy. Witam na kolejnej leśnej wędrówce. Uwielbiam brzozy. Bardzo one mi się podobają. Pamiętam zawsze, gdy brałem tyczkę i biorę tyczkę, to zawsze biorę z brzozy. Na przykład co, co tutaj leży. Ogólnie tyczka może służyć, jak już wspominałem, do pomiaru głębokości wody, gleby, gruntu, po jakim się poruszamy. Także ma to wiele zastosowań. Ogólnie rzecz biorąc, co chciałem powiedzieć. Yy. Oprócz lasu zajmuję się historią. Czytam książki głównie historyczne. No, kryminały też Alicji Sinickiej, yy, Starzyska i takie wiele innych. Ale przeważnie przeważa u mnie historia. Na przykład dwa tomy o Cesarstwa, Cesarstwie Japonii, yy, Położna z Auschwitz, trzy tomy o trzeciej Rzeszy, wydawnictwo Napoleon V, które polecam serdecznie. No i mam tych książek już chyba z, na oko osiemdziesiąt pięć sztuk. Wszystkie przeczytane. Tu sobie skręcimy. Jak pięknie. Cisza, spokój. Uroki lasu. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.